Mojej niuni łańcuch do nasmarowania mamy. Przyszło takie ustrojstwo. Zobaczymy, jak to działa. Let's go. Możemy kręcić kołem, tak jakby był na podnośniku. A wszystko wygląda całkiem ok. W związku z tym lecimy po sprzęt, wyczyścimy łańcuch i go nasmarujemy. Przygotujemy motocykl, może nawet tutaj u nas w krainie deszczowców zdarzy się jakiś słoneczny dzień do pojeżdżenia, a bynajmniej taki bezdeszczowy. No nic, zobaczymy. Tula. Tak, smaru do łańcucha, szczotkę. No i powiem wam tak, no sprawdziło się nieźle. Dałem sobie radę sam, nie potrzebowałem żadnej pomocy, przekręciłem koło, pełen obrót łańcucha, nasmarowałem wszystko, wyczyściłem. Jestem zadowolony. A link do produktu znajdziecie w opisie. E, oczywiście nie jest to film sponsorowany, po prostu musiałem nasmarować w jakiś sposób łańcuch, a nie mam do tego garażu. Em, tak to wyglądało u mnie. Dajcie znać, jakich wy używacie akcesoriów i narzędzi do tego, jakim smarem smarujecie i czym łańcuch czyścicie. Tymczasem trzymajcie się, ściskam was serdecznie, mocno, pozdrawiam, Buziole Kajdowy. Bye!